No jest pan w końcu. Pan podobno na płótnie maluje.
A to nie ja.
Oleju. No jak nie?
Nie.
Pan w koszulce No Light Without Darkness.
Nie, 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 nie.
No to pan. Pan Marek.
Nie.
Pan nie maluje na płótnie?
Nie, naprawdę nie.
To co ja teraz mam zrobić? Kupiłem płótno, pełno farby. Sytuacja jest podbramkowa, musisz wyjechać z miasta. Gruby Jacek wydał na ciebie wyrok. Gruby Jacek, musisz wyjeżdżać jak najszybciej. Musisz się zabukować, zrobić sobie jakąś melinę. I nie, jest niebezpiecznie robi się.
A kto ty w ogóle jesteś?
Bartek. No Bartek. Ostrzegam cię przed grubym Jackiem. Musisz wyjechać z miasta.
A ja kim jestem?
Kolesiem, którego ostrzegam.
A kim, jak ja się nazywam?
Nie wiem, ale musisz uważać. Wydali na ciebie wyrok. Kochanieńki! Kochanieńki! Bramkę rozebrałeś. Przecież ja grałem w piłkę, to bramka jest. Poprzeczka to jest. No przecież postawiłem bramkę i rozebrałeś. No co jest? Przepraszam, wy studujecie filozofię?
Nie.
A co?
Historię sztuki.
To nie. Okej, jestem. Nadajemy na tych samych falach, odebrałem twój sygnał. Co robimy?
Ja się wystraszyłam.
Nie ma się co bać, no bo odebrałem sygnał. Coś się stało?
Nie, nic.
Nic? Bo miałem przyjść.
Nie.
Nie?
Nie, pomyłka.
Jak to? No odebrałem sygnał. SOS. Coś musiałeś wysłać.
Nie, na pewno nie.
Nic nie wysłałaś?
Na pewno.
A wszystko w porządku?
Tak.
Na pewno?
Tak.
Przeszkadzam trochę? Trochę. Trzymaj się, ja żartuję, film kręcę. Miłego dnia. Świetnie wyglądasz. Psst, psst. Mam naklejki na świeżaki w dobrej cenie. A za przejazd samochodem? 10 za kilometr. Nie, nic? Nie da rady? A 12? Dobry, pan jest kierowcą? Podobno pan świeżakami handluje. W dobrych cenach.
Czym?
Świeżakami, naklejkami na świeżaki. No kierowca z autobusu mi powiedzieli.
Nie.
Podobno pan ma najlepsze ceny na rynku. Bo ja mam, symulatorem jeździłem autobusów i dobrze jeżdżę i bym pojeździł autobusem. Pożyczy mi pan swój? Dlaczego? Ja dobrze jeżdżę.
Ja nie mam swojego autobusu.
No to jakiś tam, no. Ja nie powiem nikomu.
No idź, weź, tutaj stoję, siadaj.
A kluczyki są?
Sam siadaj w pierwszy lepszy i jedź.
U pana?
Ja nie mam tu, siadaj pierwszy lepszy, siadaj i jedź.
Ja...
Tylko do tyłu, nie?
Do tyłu, nie do przodu.
Do tyłu.
Do...
Ja to wiesz, kto panu tak bzdury powiedział?
Kierowca z 117.
A Honorata?
No, honorata, no. Pan ma? Bo mi brakuje mało naklejek, a ja bym musiał kupić.
Nie.
Po ile pan ma?
A ja nie mam naklejek.
Wszystkie pan sprzedał?
Ja nie mam żadnych naklejek.
To co honorata opowiada?
To do bzdury może waliła.
Bzdury waliła?
Jo.
Dobry, pani jest stąd?
Tak.
Podobno pani ma magiczne sandały.
Ja cię znam, naprawdę.
A nie ma pani?
Nie mam.
Co zimą do skarpet można nosić.
Nie, ja cię znam naprawdę z YouTube'a.
Nie? To nie uda się.
Tam obok się uda.
Ale mi chodzi o magiczne sandały, bo to mnie bawiło. Dobra, magiczne spodnie, trzy nogawki.
Magiczne spodnie mogą być. Tak.
Trzymaj się, dzięki, na razie, cześć. Psst, psst. Niech pan uważa, spokojnie, pan ma węża na szyi.
Pierdolnięty jesteś jakiś?
Co? Niech pan, ale co, on panu coś wstrzyknął? Coś się stało?
Słuchaj, no jesteś psychicznie chory, czy nie wiem, chcesz iść do lekarza?
Pomóc panu? No, ale pan uważa.
Chcesz adres? No nie wiem, ja ci mogę dać adres psychiatry.
Dlaczego?
No bo nie wiem, widzisz człowieka ze zwierzęciem i nie wiem, myślisz, że co?
No, ale myślałem, że pan nie czuje.
Znaczy ja mówię, idź do lekarza i ja nie jestem od udzielania prywatnych porad, tak, czy co?
Ale po co? Ale po co? Ale ja nie chcę porady, ja panu, żeby pan uważał, panu się coś stanie.
Do psychiatry idź.